Breaking Bad to na pewno. Myślę, że serial Dom. Serial Dom i ostatnio byłem, jakoś bardzo mi się podobał Berlin Babylon, o ile dobrze kojarzę. Mogę powiedzieć Fauda, bardzo, bardzo dobry izraelski serial. Oczywiście wkręciłem się w oglądanie seriali za sprawą właśnie Gilligana i Breaking Bad, ale wcześniej był House of Cards, no i David Fincher. No myślę, że zdecydowanie thriller, serial kryminalny, ale też taki dramat, który też jakby przy takim anturażu thrillera no jest dramatem, takim klasycznym dramatem może być. I tutaj takim, myślę, że Małe Kłamstewka jest takim przykładem, który zobaczyłem z dużym zainteresowaniem. Piszę z myślą o tym, że będę reżyserował. Mam nadzieję, że to się uda. Więc myślę, że przede wszystkim to mnie interesuje. Funkcja producenta, producenta kreatywnego, to jest jakoś coś, co mnie pociąga. Myślę, że jest bardzo wielu zdolnych scenarzystów, którzy mają o wiele większe ode mnie doświadczenie, więc chciałbym z nimi współpracować. Ja ostatnio rzeczywiście odrabiam zaległości i oglądam seriale na playerze, czyli no właśnie ostatnio trzeci sezon Chyłki, śledzę postać Chyłki. Myślę, że bardzo przez Magdalenę Cielecką wykreowana. To jest mocny strzał. Ostatnio Pułapkę z Kuleszą widziałem, zacząłem oglądać Pod powierzchnią, więc to ostatnio głównie to. Lubię, a zarazem jest to pewnego rodzaju udręka, kiedy kończy się odcinek i pojawia się cliffhanger i I czuję się zmuszony do tego, żeby oglądać kolejny odcinek i obiecuję sobie, że tego dnia to będzie ostatni, ale kiedy dochodzę do końca, to znowu pojawia się jakiś silny impuls, żeby kontynuować oglądanie i to naprawdę no chapeau bas dla twórców, jeśli są w stanie stworzyć tego rodzaju ciśnienie i ten typ uzależnienia.